Prowadzący ma możliwość gratyfikacji uczniów, przydzielając im nagrody. To forma zachęcenia uczniów do pracy i dobrego zachowania, szansa na zwiększenie wśród uczniów poczucia satysfakcji i budowania poczucia kompetencji. W aplikacji istnieją dwa sposoby na przydzielenie nagrody uczniowi. Nauczyciel może to zrobić z widoku pulpitu oraz widoku podglądu stanowiska. Aby przydzielić uczniowi nagrodę, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na wybrany kafelek ucznia, a następnie wybrać z menu kontekstowego opcję Przyznaj nagrodę. Nauczyciel po kliknięciu Przyznaj nagrodę otrzymuje powiadomienie o poprawnym przydzieleniu nagrody. Równolegle uczniowi wyświetla się informacja o wyróżnieniu. Od tego momentu na jego pasku pojawia się ikona pucharu i ilość otrzymanych nagród. Aby przydzielić uczniowi nagrodę drugą metodą, należy przejść do podglądu stanowiska. Poprzez dwukrotne kliknięcie ma kafelek wybranego ucznia. Następnie, będąc już w widoku podglądu stanowiska, kliknąć opcję Przyznaj nagrodę.